Wczoraj wieczorem, żegnając stary rok, myśleliśmy raczej o przeszłości. Zastanawialiśmy się, jaki ten rok był, co w tamtych miesiącach nam się udało, gdzie pojawiły się jakieś niepowodzenia. Natomiast o północy dzisiaj kierujemy już nasze myśli ku przyszłości. Składaliśmy sobie, nadal sobie składamy życzenia dotyczące tych miesięcy, które są przed nami. I także przybywamy do świątyni, aby w ten nowy rok wkroczyć razem z Panem Bogiem, aby ten czas powierzyć Jego łasce. A Kościół w tym właśnie pierwszym dniu nowego roku stawia nam przed oczy Maryję, dając nam święto Świętej Bożej Rodzicielki Maryi, kiedy przypominamy sobie, że to właśnie ją wybrał Pan Bóg, aby dzięki jej zgodzie, dzięki jej fiat narodził się wśród nas Zbawiciel. Ale to nie tylko to jedno wydarzenie. Maryja znaczy dla nas więcej. Kiedy czytamy dzisiejszą Ewangelię, relację o tym, co robili pasterze, skoro już usłyszeli od aniołów o tym, że w Betlejem narodził się Zbawiciel, przybyli do Betlejem, szukali tam nowonarodzonego dziecięcia, i ewangelista Łukasz w bardzo charakterystyczny sposób wymienia osoby, które pasterze zauważyli w tym miejscu, gdzie leżał już mały Jezus. Czytamy, znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Nie zauważają w pierwszej kolejności tego niemowlęcia, którego szukali, ale najpierw Maryję i Józefa. W języku Pisma Świętego takie szczegóły mają swoje znaczenie, bo to znaczy, że Maryja, Matka, jest tą, która ma do odegrania swoją rolę w naszym odnajdywaniu Jezusa Chrystusa. Kiedy Nowy Testament mówi o Matce, to równocześnie za tym słowem kryją się jakby dwie treści. Z jednej strony to Kościół jest matką, która rodzi w naszych sercach Chrystusa przez głoszenie Ewangelii, przez chrzest, przez sprawowane sakramenty, ale taką matką dla nas wszystkich jest także Maryja, ta, która zrodziła Jezusa Chrystusa. Dlaczego to ona wymieniana jest na pierwszym miejscu spośród tych, którzy pomagają nam odnaleźć Chrystusa, odnaleźć to nowonarodzone niemowlę? Bo ona jest najdoskonalszą spośród wszystkich ludzi, bo to o niej czytamy w Ewangelii Łukasza, że jest błogosławiona między niewiastami, bo uwierzyła w słowa powiedziane jej od Pana.
Tym, co tak wyjątkowo wyróżniało i nadal wyróżnia Maryję, jest jej całkowite zawierzenie Panu Bogu. Jest to żywe przekonanie, że to Bogu warto powierzyć każdy dzień naszego życia. Podobną treść zawiera także dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Liczb, kiedy czytamy o tym, jak to Pan Mojżeszowi każe, by Aaron, jego synowie, w taki, a nie inny sposób błogosławili Izraelitów. To błogosławieństwo to jakby życzenie tego, co najlepsze. Tak jak wczoraj i dzisiaj wymieniamy się życzeniami, wskazując to, co według nas jest potrzebne do tego, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy to życie przeżywali w pełni, abyśmy nie doznawali jakichś wielkich rozczarowań i cierpień. To tak samo w tym błogosławieństwie wskazywane były źródła, z których pochodzi wszelkie dobro. I to błogosławieństwo ma brzmieć tak. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. To błogosławieństwo w pierwszej kolejności przypomina, że to w Bogu jest jedyne pewne źródło tych wszystkich dóbr, których człowiek pragnie i potrzebuje. Nie ma lepszej drogi, lepszego sposobu na to, aby nasze życie było przeżyte dobrze, jak w Panu Bogu szukać tego, co jest nam potrzebne. Słyszymy o tym, że ma Pan Bóg rozpromienić nad nami swoje oblicze. Co to znaczy, że Pan Bóg ma to oblicze rozpromienić? Kiedy spotykamy się z drugim człowiekiem, niekiedy mówi się, że ktoś na widok drugiej osoby rozpromienia całą jego twarz, jakby się rozpromieniła. Pojawił się tam uśmiech, entuzjazm. Innym razem na widok drugiej osoby mówi się, że jego twarz, czyjaś twarz stała się jak gradowa chmura. Tam już nie ma jasności, ale ciemność. Jeżeli Pan Bóg ma rozpromienić nad nami swoje oblicze, to znaczy, że nasze życie, nasze serca mają wywoływać w Bogu radość. A dzieje się tak wtedy, kiedy Bóg, nasz Ojciec, widzi, że my jako Jego dzieci staramy się jak tylko potrafimy, aby żyć blisko Niego, aby Go z naszego życia nie wyganiać, aby nie odwracać się od Niego przez popełniane grzechy, przez niechęć nawracania się, przez wzgardzanie tymi łaskami, które Pan Bóg nam daje.
Pan Bóg rozpromienia nad nami swoje oblicze, kiedy przy wszystkich naszych słabościach staramy się poznawać Jego wolę dla naszego życia. Kiedy staramy się z kart Pisma Świętego, z Bożych przekazań szukać drogowskazów do rozwiązywania wszystkich tych sytuacji, w których się znajdujemy. Rozpromienia to oblicze nad nami, kiedy tą miłością, której od Niego się uczymy, staramy się dzielić także z innymi. I to jest źródło do Bożego błogosławieństwa. To jest droga do tego, abyśmy rzeczywiście także ten nowy rok przeżyli dobrze. Ale Matka Najświętsza w tej scenie z Betlejem uczy nas jeszcze jednego. Czytamy w tekście ewangelisty Łukasza, że po tym jak pasterze opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziesięciu, to wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Oni się dziwili. Maryja robiła coś innego. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Maryja, patrząc na to, co Pan Bóg działa w jej życiu, jak kształtuje historię, jak dokonuje wielkich dzieł, starała się rozpoznać to Boże działanie, starała się rozpoznać całą prawdę o tym, w jaki sposób Pan Bóg kształtuje jej życie, jak wpływa na życie innych ludzi. I starała się zauważyć wszystko. My mamy tendencję do tego, aby zauważać najpierw to, co nas rani, to, co nam się nie podoba. Przy rozmaitych spotkaniach, zwłaszcza tych, które odbywają się nieco rzadziej, kiedy jakby podsumowujemy ten czas, który dzieli nas od ostatniego wspólnego spotkania, wspólnej rozmowy, tak często raczej narzekamy na to, co było złe, co było bolesne. Tak rzadko cieszymy się tym dobrem. Bardziej zauważamy, że w tym roku umarł ktoś nam bliski, znajomy, a nie zauważamy, że Pan Bóg daje nam się nadal cieszyć tak wieloma bliskimi nam osobami, ich obecnością, tym, co oni wnoszą także w nasze życie. Narzekamy na takie czy inne trudności, a nie doceniamy tego, nie zauważamy tego, jak wiele dobra Pan Bóg daje nam ciągle na nowo w każdym dniu. I Maryja, która zachowuje wszystkie sprawy, rozważa je w swoim sercu, uczy nas tego, aby w tym odczytywaniu znaków Bożej obecności starać się widzieć wszystko, to co dobre i to co trudne. Bo Maryja daje nam to świadectwo, Że wtedy, kiedy człowiek trwa przy Panu Bogu, wtedy, kiedy powierza Mu swoje życie, to nawet te trudne doświadczenia go nie zniszczą. Bo przecież życie Maryi, także wtedy, kiedy już wiedziała, że ma być matką Zbawiciela, wcale nie stało się tak bardzo łatwe. Ale dzięki temu, że ona pamiętała o wszystkich Bożych dziełach, to nawet wtedy, kiedy musiała rodzić dziecko w pomieszczeniu przeznaczonym dla zwierząt, nawet wtedy, kiedy już niedługo później musiała z tym dzieckiem uciekać do Egiptu, aby chronić jego życie, to wszystko nie odebrało jej powodów do radości. I ona w dalszym ciągu umiała wypowiadać te słowa, które mówi do Elżbiety: wielbi dusza moja Pana, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Chcemy u progu nowego życia, jak Maryja, Panu Bogu powierzyć ten czas. Chcemy od Maryi uczyć się tego, jak przeżywać każdy miesiąc, każdy dzień, który jest nam dany. Angielska pisarka Minnie Haskins napisała pewien wiersz o nadziei. Wiersz, który dobrze też pasuje do dnia początku nowego roku. Poprosiłem strażnika stojącego u wrót nowego roku, daj mi światło, abym mógł bezpiecznie kroczyć w nieznane. On odpowiedział, idź śmiało w ciemność, złóż tylko swe ręce w ręce Boga, a będzie to dla ciebie lepsze niż światło i bezpieczniejsze niż nieznana ci droga. Złóżmy więc ten nowy rok z tym wszystkim, co on niesie, w ręce miłującego Boga. Powierzmy ten czas w ręce naszej Matki. A wtedy, jak ufamy, rzeczywiście i my na koniec tych 12 miesięcy będziemy umieli wychwalać Pana Boga za wielkie dzieła, których dokonuje w naszym życiu. Będziemy umieli także dla innych być świadkami nadziei, a nie smutku i rozpaczy.